Dobra, popatrzcie, co tutaj dzisiaj mamy, a mamy tutaj Hyundai'a Genesisa. Macie napis. O, już strzela pucha? Nie, to korek.
Nie, to korek tylko.
Co tutaj masz?
dwa zero turbo, yy, zchipowany na dwieście pięćdziesiąt koni około. No i przyszła czas.
Na hamowni byłeś, to nie około.
dwieście czterdzieści osiem, dokładnie.
Dobra. O, no i to nie ma gazu.
No i nie ma gazu.
Ale pokaż, jak to tam wygląda.
Benzyna dziewięć osiem.
Odkręcasz magiczny korek. W ogóle patrz, jak się przeodziałem. Mam zieloną bluzę jak płukaneczka. Dobra, widzicie tam coś? No nie.
Może być czysty, ładny, bo olej jest zmieniany, ale profilaktycznie.
Dobra, jaki masz przebieg? Pokaż.
sto siedemdziesiąt sześć tysięcy.
Od Niemca? Płakał, jak sprzedawał?
Polski salon.
O kurde, to się nazywa bogactwo.
Weź tam kliknij starta.
Ech.
Jeszcze raz. sto siedemdziesiąt cztery.
sto siedemdziesiąt cztery. Pięknie. O, zawleczkę ściągną.
Może nie rozumiem.
Patrzcie, zawleczka jest tu, no i wlewamy.
Preparaty T E C dwa tysiące do nabycia w dobrych sklepach motoryzacyjnych lub na w w w kropka tec dwa tysiące kropka p l.
Słuchajcie, tą puchę wymyślił taki Mike z U K, z Wielkiej Brytanii. Gość ma już tam po sześćdziesiątce, jest dobrze, miałem okazję go poznać. Kurde, muszę skakać. Dobra, pal szpeja. Pięknie. No i teraz silnik pracuje piętnaście minut. W ogóle jest ciepły? Jest ciepły.
Jest. Przyjechałem niedawno także. No i co?
Silnik popracuje piętnaście minut. No i e, chodzi o to, żeby pozbyć się nagaru. A jak masz nagar, to tak jakbyś się czuł, jakbyś się podcierał papierem ściernym, więc usuwamy to nieprzyjemne uczucie, którego ty nie czujesz, bo to czuje silnik. Także później wleci oil booster i dodatek do układu paliwowego, który przeczyści te piękne wtryskiwacze. O, tutaj, tu macie listwę paliwową. No ale dobra, widzimy się za piętnaście minut, tek wlany i później będziemy go spuszczać.
Fifteen minutes later.
Dobra, zobaczcie, nawet troszkę więcej czasu minęło e, i wjeżdżamy Hyundaiem, to znaczy Kamil wjeżdża Hyundaiem na wymianę oleju. Cia. Zobaczcie, jakie skupione. Ale jak dzielnie walczy, widzicie to skupienie na twarzy? I teraz chlus! Aaaa, ciepłe, nie?
Ciepły.
Ale rączki przyzwyczajone. Jać.
To jest świetne narzędzie. No i się polało.
Ja pierdolę. Ale już se trafiłeś. Za pierwszym razem zawsze rozleję, a później już po paluszku się nauczy. On jest gęsty i często jest mylony z motodoktorem, ale to nie jest motodoktor.
I przepierdziel butelkę o sto osiemdziesiąt stopni. Ciach, widzisz? Mm, pan glutek wchodzi. No i pięknie, odpalisz teraz, dasz się do filtra i miód malina.
Dolejemy troszkę i powinno być elegancko.
Kręć pan korek. Czy stosowałeś kiedyś dodatek do układu paliwowego?
Nie. Nie.
Nie, nie stosował! Ej, skąd ty go wziąłeś w ogóle?
Ja też nie stosowałem.
Trzymasz?
Mhm. Trzymaj go, albo go zakrzyw, żeby ci nie wpadł. Mm, jaki ładny niebieski kolor. Nie wiem, czy to widzicie, ale...
No, niebieski fajny. Mm. No i co?
Mm.
Kolejny wóz uszlachetniony Hyundai Genesis Coupe. To tobie życzę miłej zabawy, baw się dobrze.
Zgadza się. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za produkty. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządeczku i będzie chodzić jeszcze lepiej niż chodził.
No. No, tego jestem pewien ja. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, do zobaczenia. Cześć! Jak w familiadzie machamy.